Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale, z tej strony Gabriel i pokażę wam dzisiaj, jak zainstalować Spec 2 do Gran Turismo 4 i tekstury HD. Jeżeli chodzi o same ustawienia graficzne emulatora, to zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego materiału, który nakręciłem wczoraj. Zacznę pierw od samej modyfikacji, w dalszej części filmu pokażę wam, jak zainstalować HD tekstury. Ok, generalnie będziemy potrzebować trzech rzeczy. Programu X-Delta, samej modyfikacji, czyli Spec 2 i Gran Turismo 4 Online Public Beta. I to jest ważne, bo to musi być konkretnie ta wersja, która powiedziałem. Pierw trzeba będzie uruchomić nasz program X-Delta. Tutaj klikamy. W tym pierwszym okienku szukamy naszej modyfikacji, czyli Spec 2. Tyk. A w drugim okienku dodajemy nasze Gran Turismo 4 Online Public Beta. Jeszcze raz powtarzam, musi być to wersja ta, o której gadam. Tyk. I tutaj sobie klikamy, gdzie chcemy to zapisać. Nazwiemy to GT4 Spec 2 i tutaj trzeba jeszcze dopisać .iso i zapisujemy. I klikamy tutaj patch. Czekamy jakieś, nie wiem, 2-3 minutki, aż się spaczuje nasza gra. Ok, od teraz nasze Gran Turismo 4 posiada już dodatek Spec 2. Klikamy OK. Wychodzimy z tego, wychodzimy z programu, już nie będzie nam potrzebny. Tu jest nasz plik już gotowy. Pokażę Wam, że wszystko jest OK. Włączam mój emulator i przeciągam sobie po prostu tutaj na emulator. I jak widać, gra się już uruchamia. No i możemy się teraz cieszyć Gran Turismo 4 z modyfikacją Spec 2. Przejdę teraz do drugiej części filmu, czyli do HD Tekstur. Zacznę od tego, że nasz emulator musi być w wersji Nightly. Gdy upewniliście się, że już macie emulator w wersji Nightly, potrzebne będą nam te dwa pliki. Ten plik odpowiada za czcionkę i menu, loga i tak dalej, i tak dalej, a ten plik odpowiada nam za HD tekstury na samochód. Następnie trzeba będzie wejść w moje dokumenty i odnaleźć folder PCSX2. Konkretnie interesuje nas ten folder tekstury. Wy tego folderu SCUS nie będziecie mieli, ale będziecie musieli go utworzyć. Generalnie ten folder to jest ścieżka gry. Każda gra na PlayStation 2 ma swoją ścieżkę i możemy sobie ją podejrzeć, klikając na grę, właściwości i tutaj macie numer seryjny. My będziemy dodawać tekstury do Gran Turismo 4, czyli oczywiście potrzebujemy numer seryjny Gran Turismo 4. Gdy już utworzycie sobie ten folder, będziecie musieli teraz sobie przenieść wasze tekstury do tego folderu. I tutaj mamy nasz HUD i przenosimy tylko folder replacement. Tutaj nie polecam się nic bawić, proponuję tylko ten folder, przenieść do tego folderu SCUS. Następnie Musicie sobie przenieść też reteksturę mod 3.0. I tu tak samo. Klikacie, replacement i przenosicie do tego folderu. Generalnie zabawy z plikami mamy już za sobą. Teraz trzeba będzie ustawić nasz emulator, żeby załadował nasze nowe tekstury. Czyli klikamy ustawienia, grafika, tutaj zakładka podmiana tekstur i klikacie sobie te dwie opcje. Ok, to teraz nasz emulator będzie wczytywał nam nowe tekstury. Możemy sobie już to zamknąć i włączyć naszą grę. Jeszcze jest ważna taka podpowiedź, żebyście nie włączali sobie ze stanu gry, nie wczytywali swojego stanu gry poprzedniego, tylko zrobili świeży rozruch. I od teraz możecie się cieszyć Gran Turismo 4 z nowymi teksturami i z modyfikacją Spec 2. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy, do modyfikacji i do tekstur będą w opisie filmu. Ok, jeszcze na koniec ode mnie taki mały tip. Wchodzimy sobie w ustawienia gry. Tutaj mamy coś takiego jak monitor i ustawiamy sobie takie wartości, jak ja mam. Czyli ja mam chyba tu ustawione distance i overscan factor. Wtedy nasz samochód jest troszeczkę dalej jakby oddalony od kamery i lepiej wtedy wygląda. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli film wam się spodoba, zostaw łapkę w górę. Będzie mi wtedy bardzo miło i zachęcało do robienia kolejnych poradników.